Witam Was. Słuchajcie, to taki super, mega króciutki poradniczek. Tym razem na temat niewielkiego programu, który się nazywa Eclipse Gadget. Stworzyłem go z myślą tak naprawdę jako narzędzie dla siebie, ale mam nadzieję, że również Wam się spodoba. Na czym polega mój gadżet do Eclipse'a? Otóż chodzi o to najpierw dwa słowa wyjaśnienia. Często po kompilacji musimy zwracać uwagę, przełączać się w Eclipse na zakładkę konsolę. No spójrzcie, odpalę sobie tutaj jakiegoś Eclipsika. Sorki, że mi się to odpala w jakimś tam różnym miejscu. Odpalam w jakimś workspace'ie Luna, akurat wersję takiego Eclipse'a. I spójrzcie, mam takiegoś tam, nieważne, nie chodzi o kod źródłowy, słuchajcie. Mam odpalonego jakiegoś Eclipse'a, dwa projekty, dwa kody źródłowe i teraz spójrzcie, jak puszczam kompilację, no to zwykle muszę obserwować tutaj na dole zakładkę konsolę, ale często no, nie chce mi się, a pewnie i Wam również, zwiększać tego w ten sposób, żeby zobaczyć, ile akurat po kompilacji już zajmuje program w pamięci flash, w pamięci RAM, czy też w pamięci EEPROM, gdyby coś takiego trzeba było kompilować. I wiecie, w kółko przełączanie się tutaj, rozsuwanie tego suwaka jest uciążliwe. Dlatego też pomyślałem sobie, że fajnie by było, gdyby się pojawiało jakieś takie nadrzędne okienko, tudzież jakaś chmurka, która by mnie informowała o tym, ile takiej pamięci jest. I do tego właśnie posłuży nam Eclipse Gadget. Słuchajcie, zamykam tutaj Eclipse'a i odpalam, jak widzicie tutaj taką ikonkę Eclipse Gadget. Odpalam ten program i proszę bardzo, naszym oczom ukazuje się coś takiego. Zobaczcie, okienko, które oczywiście możemy nacisnąć klawisz zamknij, ale widzicie, że normalnie pojawia on się w traju tutaj Windowsa. Oczywiście możemy sobie kliknąć prawym klawiszem. Klikanie na tą ikonkę w traju powoduje, że program raz się pojawia, raz znika. Oczywiście mamy dostępne też menu pod prawym klawiszem myszy, jak widzicie. I widzimy, tutaj możemy to samo robić, ukryj, Pokaż, ukryj i pokaż, przepraszam. Oczywiście bajer dla bajeru, nieważne, każdy lubi różnymi metodami dojść do pewnych funkcjonalności programu. Oczywiście zamknięcie programu normalnie, domyślnie po jego pierwszym uruchomieniu powoduje, że on spada do traja, tak? Ale załóżmy, że chciałbyś czy chciałabyś, aby po zamknięciu jednak program się całkowicie zamykał, żebyś mógł go czy mogła uruchomić całkowicie od nowa. Wtedy wystarczy kliknąć klawisz Info, który przy okazji pokazuje fajnie ścieżki zarówno do Eclipse'a, którego aktualnie używamy, ponieważ program sam wykrywa Eclipse'a. Czy to Luna, czy Indigo, czy jakikolwiek byście nie uruchomili, program sam wykryje, który uruchomiliście, a jednocześnie podpowiada Wam tutaj, jak widać, ścieżkę do workspace'a. To jest w ogóle super pomocna rzecz dla mnie również, bo czasem tych workspace'ów mam tyle, że później się nie orientuję na bieżąco, zaraz, zaraz, to w którym ja workspace'ie jestem? Ha, widzicie, wystarczy zajrzeć do Eclipse Gadgeta i klawisz Info kliknąć, przepraszam, i on Wam podpowie od razu, w jakim jesteście workspace'ie, gdzie on leży na dysku, na jakim dysku, czy na C, czy na D i tak dalej. Ale dobra, nieważne. Tu można również sobie wyłączyć ptaka, on zostanie zapamiętany, że teraz jak go wyłączyłem, to już zamykanie programu nie będzie następowało do traja. Spójrzcie, tu widzicie ikonkę programu Eclipse Gadget. Kliknę teraz zamknij i ikonka znika, co oznacza, że zamknąłem program od razu całkowicie. Jeszcze raz go jednak uruchomię. I spójrzcie, tym razem domyślnie zrobię, że ten ptak jest tutaj. Wyłączę info i teraz spójrzcie, klawisz zamknij, program zostaje na swojej pozycji. Oczywiście nadal działa prawy klawisz menu. Ale teraz jak wygląda funkcjonalność tego programu w zakresie naszego Eclipse'a? Spójrzcie, mam tu przygotowanych kilka różnych Eclipse'ów z kilkoma różnymi workspace'ami, żeby wam pokazać, że program wykrywa sam nam uruchomionego... Sekundka przerwy. Zatem słuchajcie, program tutaj będzie wykrywał nam ostatnio otwartego Eclipse'a ścieżkę, po to, żebyśmy mogli się zorientować. Ja często tego potrzebowałem, bo tych Eclipse'ów mam mnóstwo. Indigo, Luna, Kepler czasem. Czemu nie wiedzieć, którego odpalam, czy którego mam ostatnio odpalonego, czy w danej chwili. A także, jak tu widzicie, Workspace'a. No ale dobra, w tej chwili widać, że wait for Eclipse, czyli jeszcze nie mamy uruchomionego żadnego Eclipse'a. Odpalmy zatem na początku Luna z toolchainem atmelowskim. Proszę bardzo, mogę sobie wybrać różne tutaj workspace'y, ale wybieram załóżmy Workspace Luna. Spójrzcie na nazwę, bez tej jedyneczki. Klikam OK.
I zobaczcie, że pięknie mi tutaj widać, że ten właśnie workspace jest aktywny. I teraz zobaczcie, jaki bajerek. Oczywiście mogę sobie to info wyłączyć, jak już wiem, że jestem zaspokojony, jeśli chodzi o wiedzę o ścieżki. I teraz spójrzcie, dokonuję kompilacji na początku tego projektu, super prostego, to tylko tak dla przykładu. Zobaczcie, klikam kompilację. Normalnie musiałbym spojrzeć w konsolę, a ten załóżmy tutaj to miejsce mam takie ograniczone, ile zajmuje po kompilacji. Klikam zatem kompiluj i sprawdzam, proszę bardzo, w okienku mi pokazało, że 130 bajtów flasha, czyli 1%, 100 bajtów RAMu, no dlatego, że tu specjalnie wstawiłem taką tablicę 100-elementową. Nie wierzycie, że to ładnie widać? To proszę bardzo, haszuję ją, robię jeszcze raz kompilację. Sekundeczka, uwaga, jeszcze raz. Ach, tylko nie zrobiłem save'a, przepraszam. Save, nagrywam kompilację i proszę bardzo, 0% mamy. Tu akurat mam workspace'a, gdzie jeszcze nie zdefiniowałem, ale szybciutko mogę wejść w Window, Preferences. Słuchajcie, tutaj będzie General, Workspace i Save. O, i teraz będzie, proszę bardzo, jeśli odkomentuję, to po zbuildowaniu, po niezbuildowaniu, no tak, zbuildowaniu, proszę bardzo, od razu mam elementy. Ale teraz wybieram drugi projekt, proszę bardzo, klikam i proszę bardzo, widzicie OLED, o ten projekt mi się, tutaj jest jego nazwa, pojawiła się, żebym miał dla oka od razu widoczne, co się dzieje. Ok, słuchajcie, ktoś powie, no dobra, to jest jeden Eclipse, ale teraz wyłączam tego Eclipse'a i spójrzcie, tutaj mi wszystko znika, no bo wiadomo, Eclipsik wyłączony. Włączam jakiś Eclipse Indigo. Jak widzicie, odpala się. Jakiś workspace testowy od OLEDów ostatnich, które robiłem. Spójrzcie, ładuje mi się wszystko. I już gadżet powinien zauważyć Eclipse'a, bo już czeka na kompilację. I teraz proszę bardzo, wybieram jakiś na przykład pierwszy projekt OLED Test 1. Robię, tutaj widzimy, że wait for compilation, a zatem klikam kompiluj. Proszę bardzo, OLED Test 1 pokazuje, ile zajętości pamięci RAM, pamięci flash. Proszę bardzo. A teraz, no nie wierzycie, no to spójrzcie, wezmę sobie jakiś tam Tiny 10. Super mikroprogramik, kompilacja. Proszę bardzo, Tiny 10, zajętość pamięci flash 78 bajtów. Fajne? Mam nadzieję, że fajne, że ten gadżet Wam się przyda, bo taka fajna wizualizacja dla oka. Ale czy to wszystko, co robi ten gadżet? No nie, słuchajcie, bo ktoś już mi z beta testerów, do których wysłałem ten program, powiedział, no dobra, ale załóżmy, że nie chciałbym mieć tego okienka. Wiecie, to okienko tak naprawdę można sobie przenieść w różne miejsce ekranu. Ja tu mam ograniczone miejsce na ekranie, ono zapamiętuje swoje położenie, ale ktoś powie, no dobra, ja nie chciałbym takiego wielkiego okienka, czy nie mogłoby się to pojawiać w chmurce? Proszę bardzo, słuchajcie.
Zmniejszamy, zamykamy program i sprowadzamy go do traja. On jest tutaj teraz w traju Eclipse Gadget. I teraz spójrzcie, co się stanie, gdy on jest zmniejszony do traja. Klikam sobie kompilację. Proszę bardzo, słuchajcie, nie ma problemu. CPU, ATtiny 10, zajętość flasha i tak dalej. Chciałbym inny jakiś projekt? Proszę bardzo, o ten. Spróbuję skompilować, zobaczymy, czy w chmurce się pojawi coś innego. A zatem klikam. Proszę bardzo, Mega 32, zajętość taka. No coś pięknego. I mogę sobie oczywiście kliknąć tutaj i przywrócić to okienko, które pokazuje mi w takiej postaci graficznej. Naprawdę, <laughs> słuchajcie, napisałem ten gadżet dla siebie, tak żeby było mi wygodnie, żeby nie musieć często zaglądać do konsoli. Co więcej, rodzą mi się już w mojej głowie nowe pomysły, co tam dodać do tego gadżetu. Może informacje o warningach, może informacje o błędach, ile z błędów, ile warningów, kiedy przekroczyliśmy dopuszczalną, słuchajcie, zajętość pamięci RAM, bo na przykład wiecie, że jak przekroczymy te 80, 90, a już 95% pamięci RAM, kiedy dużo mamy funkcji wewnątrz programu, to wiecie, że może nastąpić później przepełnienie stosu i tak dalej. Czy nie mógłby nasz gadżet informować nas o tym? A przecież ten gadżet jest free, even for commercial use, czyli nawet do komercyjnego zastosowania. Jest to kolejny program, który wypuściłem w postaci otwartej, a zatem można go stosować do woli. Ile żywnie Wam się spodoba. Mam nadzieję, że mi podpowiecie, co ewentualnie ten gadżet mógłby jeszcze dla Was robić, tak? Myślę, że zobaczcie, jeszcze raz zamykam Eclipse'a. Odpalę teraz nawet starego Indigo Win AVR, czyli jeszcze z toolchainem Atmela, zobaczymy, czy mi się podłączy, gdzie mam jakiś workspace, słuchajcie, na kolejnym dysku kursy CD2, to są akurat kursy z płyty od Bluebooka, słuchajcie. Tu akurat już widać, że jakiś tam był ostatni projekt wybierany taki, ale załóżmy, że teraz wezmę dioda LED main 1C i zrobię kompilację. Uwaga, proszę bardzo, 01 dioda LED, zajętość pamięci, tu jeszcze następuje kompilacja wprawdzie, ale zajętość pamięci jest niewielka. Spróbujmy sobie, ale tu jakieś błędy jeszcze nam po drodze wystąpiły. No nieistotne, nie będziemy teraz analizować błędów, weźmy sobie jakiś może projekt z LCD. Ten mam nadzieję, że się dobrze skompiluje. Proszę bardzo. A jest, zadziałało, 1,5 około kilobajta, widać 5% zajętości. Zniknął nam może troszkę za szybko, ale jest 0,4 LCD projekt. Proszę bardzo, wszystko działa. Mam nadzieję, że jak go troszkę poużywacie, a będzie dostępny oczywiście ten program na stronie atnel.pl w dziale oprogramowanie. Może spróbuję włączyć tą stronę. Sekundkę, poczekajcie chwileczkę. Już, słuchajcie, tutaj będzie ta strona www.atnel.pl. Wejdziemy w oprogramowanie, bo jak widzicie, robię to na gorąco, na żywo, w trakcie, że tak powiem, tego poradnika wręcz kończę finish ostatni tego gadżetu.
I tutaj widzicie ostatnio dorobiony program Atnel Video Guides. Wolne miejsce. Na co czeka wolne miejsce? Na nasz Eclipse Gadget. Mam nadzieję, że będzie to bardzo pozytywnie działający programik. Oczywiście jest to jeszcze wersja troszkę beta, więc proszę Was, potestujcie na różnych swoich Windowsach, przekażcie mi informację, czy działa, a także czekam od Was na informację, czy działa dobrze, czy nie ma jakichś błędów, czy dobrze integruje się z waszymi Eclipsami różnymi, czy dobrze odczytuje dane po kompilacji i tak dalej. Naprawdę czekam od Was na feedback i na te informacje. Zapraszam do komentowania postów na YouTube, ponieważ to tam będę czekał od Was na właśnie informacje. To wszystko. To taki mój przedostatni poradnik, <laughs> jeśli chodzi o ten okres czasu po tak zwanych OLEDach. No dobra, pozdrawiam wszystkich już króciutko, nie będę się rozwodził. To by było wszystko. Hej, hej, pa, pa. Miał być krótki poradnik, to będzie krótki, znaczy to był krótki poradnik, mam nadzieję. Heja. Słuchajcie, zapomniałbym powiedzieć na końcu tego poradnika specjalne podziękowania z mojej strony dla dwóch kolegów, którzy jeden z nich jakby pomógł mi w pewnym momencie tworzenia tego programu, naprowadził mnie na dobry tor myślenia. Drugi natomiast niesamowicie zainspirował. Pozwólcie, że wymienię tych kolegów z naszego oczywiście forum atnel.pl, z niku, no bo nie z imienia i nazwiska. Zresztą nie wszystkich was nawet znam z imienia i nazwiska. A zatem specjalne podziękowania dla kolegi Krauser. Super. Dziękuję za Twoją podpowiedź, mi tak oczywistą teoretycznie w Eclipsie, ale naprawdę na Ciebie zawsze można liczyć i dziękuję Ci uprzejmie za to, co robisz, że tak powiem, dla mnie, ale też dla forumowiczów, za pomoc, jaką okazujesz i tak dalej. Natomiast niesamowitym człowiekiem, który spowodował we mnie taką, no wiecie, jak to się mówi, inspirację, jest kolega Miki. Zdradzę jego imię, Michał. Pozdrawiam również gorąco Michała, ponieważ on swoimi skryptami, swoją zabawą, z możliwościami, ze swoją wiedzą w zakresie, że tak powiem, hakowania Eclipse'a naprowadził mnie na myśl, żeby stworzyć taki, a nie inny program. Naprawdę to jest niesamowite, co można wspólnie robić. I dlatego tak bardzo doceniam to, że mogę być z wami. I to, słuchajcie, nie jest żadna przesada, ani żadne tam nie wiadomo co. Naprawdę cieszę się Mam nadzieję, że dzięki tej wspólnej pracy mrówczej, czasem wielu osób, jak widzicie, wszyscy, cała nasza społeczność forum atnel.pl może korzystać z tej wiedzy, bo często tak naprawdę wszyscy po troszę dokładacie się do tego również, co ja tworzę dla Was, bo to nie jest tak, że tylko Wy uczycie się ode mnie z książek, to ja dużo się uczę od Was, za co Wam wszystkim bardzo dziękuję. Jeszcze raz pozdrawiam serdecznie kolegę Krauser i kolegę Miki z naszego forum. Pa, pa!